Były miejsca, które mnie odrzucały. Były też miejsca, które mnie kompletnie nie rozumiały. Ale w tym całym chaosie cały czas był też ten jeden instrybutor, który zawsze wierzył we mnie tak, jak przystało, czyli do pełna.
U Bociana już byłem, ale zatankowałem do pełna. Wygląda jak kurwa toaleta. Niebieskie lajki, strajki. Rostem, bo, rot, rotema, rotmunhansem, ros, rosmany takie, rotemantem busy.
Niektóre legendy odchodzą na zawsze, inne wracają po kartę stałego klienta.
O nie, to znowu on. A już było tak cicho, za cicho.
Zgadza się, wróciłem i teraz będę tankował content do pełna.